osiemdziesiąt osiem.
O kurczę, nie zamknęło się.
Dobra.
Już. Winda Sowitsch zmodernizowana przez Dźwig-Bud.
Tak, ale to jest przedwojenna.
No fajna.
Tak.
Chyba ma odświeżoną kabinę, też mi się zdaje.
Tak.
Ale fajna jest. No, tabliczki.
Możesz mnie nagrać, ja się przywitam. Cześć wszystkim, to Mati Serager.
Też. Nie, nie da się. To na parter.
Tak, od razu na parter.
Blokada jest na minus jeden.
Tak. Nie, nie no, ale przepiękna to jest.
No. Ładnie jeździ.
Tak. Piękna. I idziemy dalej.
To zamknij windę.
Idziemy.
Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, pa.